Czerwone flagi wskazujące na toksyczny związek z narcyzem mogą obejmować wiele różnych sytuacji i zachowań. Oto kilka przykładów, które również dotyczyły mnie. Manipulacja emocjonalna. Narcyz może wykorzystywać Twoje emocje i manipulować nimi, aby uzyskać kontrolę nad Tobą. Mogą to obejmować wywołanie poczucia winy, szantaż emocjonalny, groźby lub wykorzystywanie Twoich słabości. Brak empatii. Narcyz często nie ma zdolności do empatii i nie jest w stanie zrozumieć lub docenić Twoich uczuć. Mogą ignorować Twoje potrzeby i oczekiwania, skupiając się tylko na sobie. Wyśmiewanie i poniżanie. Narcyz może wyśmiewać Cię, krytykować Cię lub poniżać publicznie. Mogą wykorzystywać Twoje słabości i wrażliwości, aby Cię zranić i kontrolować. Nadmierna kontrola. Narcyz może próbować kontrolować każdy aspekt Twojego życia. Od decyzji finansowych po kontakty z przyjaciółmi i rodziną. Mogą narzucać swoje zdanie i nie akceptować Twojej niezależności. Wykorzystywanie. Narcyz może wykorzystywać Cię dla własnych korzyści, nie dbając o Twoje dobro. Mogą wymagać, abyś spełniał ich potrzeby i pragnienia, jednocześnie ignorując Twoje. Brak szacunku. Narcyz może nie okazywać Ci szacunku i nie doceniać Twoich osiągnięć. Mogą bagatelizować Twoje sukcesy lub nie doceniać Twojej wartości. Cykl idealizacji i deprecjacji. Narcyz może wpadać w cykl idealizacji i deprecjacji, gdzie na początku związku idealizują cię i podziwiają, a następnie zaczynają cię deprecjonować i krytykować. Izolacja społeczna. Narcyz może próbować odizolować cię od przyjaciół i rodziny, aby mieć większą kontrolę nad tobą. Mogą manipulować twoimi relacjami i tworzyć konflikty, abyś czuł się zależny tylko od nich. Warto pamiętać, że każdy związek jest inny, a te przykłady mogą się różnić w zależności od konkretnej sytuacji. Jeśli masz podejrzenia, że jesteś w toksycznym związku z narcyzem, ważne jest, abyś szukał wsparcia i porad profesjonalistów, takich jak terapeuta lub doradca.